Moi drodzy, kolejny wystawcy na Caravaning Summer Show to oczywiście jest Volkswagen CityMotors, oficjalny dealer tej marki z Gdańska. Volkswagena na tych targach, jak i na każdych innych zabraknąć nie, mo- nie mogło. Ta marka w ostatnim czasie bardzo mocno atakuje rynek karawaningowy. Volkswageny T sześć, T pięć są nadal bardzo popularne. Drogie to są oczywiście drogie samochody, ale bardzo uwielbiane przez fanów karawaningu. Zapraszam, chodźcie ze mną, pokażę Wam zabudowę. To jest akurat Volkswagen T sześć Multivan z zabudową wykonaną przez firmę Wavecamper. Sam samochód jest bardzo dobrze wyposażony, mocny silnik, sto pięćdziesiąt koni, automatyczna skrzynia biegów. Sami zobaczcie do środka, jak to wygląda. Zabudowa jest wykonana, tak jak mówiłem, przez firmę Wavecamper. Mamy tutaj kuchenkę, mamy mały zlewik, te łóżko tutaj z tyłu, tą kanapę możemy rozłożyć, a tutaj za swoimi plecami mam chyba przedstawiciela. Halo panowie, kto mi opowie o samochodzie?
Zapraszamy.
<laughs> Cześć chłopaki, bardzo miło was poznać. Cześć. Opowiadajcie, co macie tutaj za samochodziki, bo wiem, że Volkswageny są mega popularne, jeżeli chodzi o caravaning, każdy o tym wie. Tu macie Multivana, tu już są takie zabudowy chyba konkretniejsze.
Tak, no generalnie za nami znajduje się oryginalny nasz samochód Volkswagenowski, jeżeli chodzi o zabudowę kamperową, czyli California, w tej wersji akurat California Ocean, e, czyli samochód już z zabudową kuchenną, z tym wszystkim, co znajduje się w środku, czyli możemy tam sobie przygotować posiłki, przespać się i tak dalej. E, tu za nami, znaczy przed nami, za kamerą znajduje się samochód, który jest przerobiony na bazie Multivana. E,
Tutaj przy współpracy z firmą Wavecamper zrobiliśmy modyfikację klasycznego Multivana, zamontowaliśmy dach sypialniany, markizę i moduł kuchenny. Czyli w razie potrzeby moduł wypinamy z szyn, wpinamy fotele obrotowe i dalej z busem siedmiomiejscowym, a jak trzeba, to jest kamperem.
Świetnie, ale pod maską tam już widziałem konkretnie jest automacik do tego, powiedzcie coś więcej.
Zawsze. Silniki dwulitrowe w, w tych autach. Ta, ta, ta auto za kamerą, sto pięćdziesiąt koni, automat. Natomiast California nasza dwieście koni, napęd na cztery, też automat. Bo już, tak, już większość klientów e, bierze automat, natomiast napęd na cztery, no to różnie, no, w zależności do jakich celów, w, jakim, w
Już napęd na cztery.
dokładnie.
jakie rejony to auto ma, ma jeździć, e, do tego dobieramy wtedy odpowiednie napędy.
Jasne, nie będziemy rozmawiać na sucho, chodź, chodźcie, pokażcie mi ten samochód, jak to wygląda. Ostatnio mamy, słuchajcie, falę kradzieży Volkswagenów, chyba tak się podobają, że...
No, generalnie samochody, że tak powiem, zdobywają taką dużą, taką dużą popularność, że mamy raz, że coraz więcej klientów, co jest bardzo fajne i to na pewno się będzie rozwijało, ale faktycznie no też potencjalnych chętnych, którzy chcą taki samochód w inny sposób nabyć, też, że tak powiem, przybywa. No to co, zaczniemy może od zewnątrz, żeby opowiedzieć od początku.
Dokładnie, opowiadaj.
Od początku. Mamy zamontowaną markizę z boku, którą jak widzicie możemy sobie rozstawić i możemy zrobić sobie z tego fajny daszek gdzieś tam na słoneczne dni. Tutaj stojące przed nami, że tak powiem, rekwizyty są też jakby w wyposażeniu tego samochodu i bardzo fajną kwestią jest to, że są na tyle dobrze przemyślane, że spakowanie ich nie zabiera nam w ogóle miejsca. Mianowicie ten stolik Chowa się w tej klapie od tamtej strony, więc jeżeli złożymy go i tam zamontujemy, nie przeszkadza nam w ogóle. Te krzesełka mamy, co Wam potem pokażę, ewentualnie w klapie, więc też nie zabierają żadnej przestrzeni, jeśli chodzi o bagaże, nie?
Klapie, klapie. Mhm, mhm.
W środku, w środku mamy generalnie tutaj tą wersję z modułem kuchennym, czyli znajduje się, tak jak widzimy tam pod prawą, jakby za, przy ścianie za kierowcą znajduje się moduł kuchenny.
Co w środku?
Ja wejdę, znaczy nie wiem, czy kamera to będzie wiedziała, tak?
Chodź, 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 oczywiście.
Dobra. Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tu jakieś gadżety jeszcze. E, generalnie tak, no składa się z trzech rzeczy. Tu mamy umywalkę, znaczy taki zlewa, zlewo-zmywak. Tu mamy kuchenkę z dwoma palnikami. Generalnie sto i sto osiemdziesiąt watów. E, I ona jest jakby, mm, znaczy moc grzania oczywiście, a jest zasilana e, gazem. Gaz znajduje się, butla kempingowa znajduje się w zabudowie tam z tyłu.
To jest mała butla, rozumiem.
E, dokładnie, dokładnie typowa mała butla kamperowa.
Mała butla. Mhm.
E, a tutaj mamy lodóweczkę. Lodóweczkę pojemność czterdzieści dwa litry. Może nie musimy koniecznie pokazywać zawartości, <laughs> no bo jesteśmy na kempingu, wiadomo, ale czterdzieści dwa litry pojemności naprawdę wystarczy, żeby schować dużo napojów.
<laughs> Oczywiście, że tak. Mhm.
No i ma też dobry sposób chłodzenia, bo do, osiem, do minus osiemnastu stopni możemy taką lodówkę rozgrzać, że tak powiem, i naprawdę w szybkim tempie schować sobie.
Schowki, schoweczki, półeczki, wszystko tutaj jest bardzo pojemne jak na taki mały samochód, tak?
Dokładnie. Szuflada
On jest króciutki przecież Volkswagen.
jest krótki, to prawda, ale faktycznie ergonomia w tym samochodzie jest na bardzo wysokim poziomie i z każdym, że tak powiem, z każdą godziną, z każdym dniem spędzonym w tym samochodzie odnajdujemy się coraz bardziej i te szafki, które na początku wydawałyby nam się może trochę za małe, okazują się naprawdę bardzo pojemne. Znajdujemy po prostu rozwiązania, co w tej szafce się zmieści w najlepszym, że tak powiem, ułożeniu i możemy schować naprawdę wiele rzeczy. E, no, dokładnie.
To jest łóżko, rozumiem.
Na górze mamy podniesioną teraz podsufitkę, możemy ją sobie spokojnie opuścić. I wtedy, jak sobie kamera wejdzie, to zobaczycie, że mamy na górze łóżko, to jest wielkość sto dwadzieścia na dwieście, więc spokojnie dwie osoby mogą sobie spać. Materac i spód żebrowy też jest przystosowany. Obciążenie tutaj zalecone przez producenta to jest dwieście kilogramów. Także spokojnie dwie osoby, nawet tam czasami trójka, jeżeli mamy jakiegoś dzieciaczka, sobie może tam spokojnie spać. W tej wersji mamy rozpinany przód, co jest bardzo fajną opcją, raz, że w kwestii naświetlenia, dwa, że w kwestii romantycznego spędzania wieczoru z kolagą.
No właśnie tak sobie pomyślałem, nie?
Pewno.
Stajecie gdzieś pięknie nad morzem, nad jeziorkiem, otwierasz sobie tutaj i żerą cię komary.
Dokładnie. No, żerą cię komary albo partnerka. To już jest, wiesz, kwestia, jak się dogadasz, nie? <laughs> Co mam ci powiedzieć.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Co jeszcze? Co jeszcze tutaj mamy?
Pod spodem mamy też jakieś różne szuflady, które możemy wykorzystać. Tutaj akurat trochę naszej garderoby, trochę rekwizytów. E, tu mamy kolejną jakąś szufladkę, którą możemy wykorzystać. Więc to naprawdę tego miejsca jest wykorzystane dokładnie w stu procentach.
Każdy centymetr.
Z tej strony znajduje się również stolik, który tam ma swoje miejsce jakby w momencie e, przetransportowywania się, a w kilku prostych ruchach możemy go sobie rozłożyć i dzięki temu mieć stolik, który możemy wykorzystać czy do pracy na komputerze, czy po prostu, żeby sobie zjeść posiłek, który wcześniej możemy, jak wcześniej wspomniałem, przygotować z wykorzystaniem tego modułu kuchennego. Złożę go jeszcze i pokażę Wam jedną fajną sprawę, bo mówiliśmy o górnym spaniu, czyli tym, który znajduje się nad nami. Natomiast jeżeli jedziemy sobie, bo samochód jest czteroosobowy z możliwością zamontowania fotela dla piątej osoby, to możemy sobie przygotować spanie również dla dwóch pozostałych, bądź trzech pozostałych osób. Odsuwamy sobie, ja może wyjdę, będzie wygodniej. Przepraszam, tyłem do Was. Odsuwamy sobie kanapę do przodu, potem jednym szybkim ruchem ciągniemy za ten pasek, kładziemy sobie tylne oparcie i mamy tak na dobrą sprawę kolejne łóżko. Tam z tyłu znajduje się taka krata z tym materacem i dzięki temu połączeniu mamy kolejne sto czternaście na dwieście centymetrów powierzchni do spania, więc naprawdę kolejne dwie osoby mogą wyspać się w bardzo dobrym stopniu, w miarę komfortowych warunkach. Jak przejdziemy do tyłu, szybko Wam jeszcze pokażę. Tu mamy taki magiczny właśnie zameczek, w którym, jak sobie kamerą tu zerkniecie, są przygotowane miejsca, w które wchodzą właśnie idealnie tamte składane fotele, nie? Więc nie zabieramy sobie
Tu jeszcze są schowki, dalej tu jest przestrzeń, widzę, ładunkowa pod łóżkiem.
jak najbardziej. No i to jest właśnie plus, bo jak wiecie zapewne naszym takim konkurentem w tym segmencie jest Mercedes ze swoim samochodem. E, O, teraz widzisz, nawet mi wypadło Marco Polo.
Tak.
I co jest u nas fajniejsze? No wszystko wiadomo, bo to Volkswagen. <laughs> e, ale poza tym, wracając tak już, żeby nie być gołosłownym, e, Mercedes też posiada taki stolik i takie krzesełka jak my, natomiast nie chowa się to tutaj, tylko chowa się to tutaj. I tu jest, i tu jest na stałe włożona półka.
I zajmuje przestrzeń wtedy. Mhm.
Oczywiście tą półkę możemy usunąć, ale jeżeli chcemy mieć te foteliki, no to tu już mamy zabraną przestrzeń. My w tym momencie mamy tutaj dodatkową przestrzeń. Jeżeli byśmy chcieli, to demontujemy tylko to, stawiamy to w pionie, mamy naprawdę sporo miejsca, żeby włożyć swoje bagaże, nie? Dodatkowo, no.
Czyli krótko mówiąc, to jest taki samochód do wykorzystywania też na co dzień, bez, bez, bez problemu, to nie musimy wybierać czy kamper, czy auto, po prostu kupujemy Volkswagena.
Myślę, że ten samochód jest, że tak powiem, z wieloma możliwościami, jest bardzo uniwersalny i to jest ten plus, że ten samochód jest do wszystkiego. Jest do wyjazdu na plażę, jest do wyjazdu do rodziny, jest po to, żeby pojechać na zakupy, bo jak złożymy sobie dach i wszystko tam poskładamy, to ten samochód ma maksymalną wysokość dwóch metrów, czyli idealnie mieści się na dobrą sprawę w halach garażowych, w centrach handlowych i tak dalej, i tak dalej, więc no możemy pojechać nim wszędzie.
Na parkingach, tak, tak, tak.
Możemy wypiąć sobie te kanapy, możemy zrobić sobie przestrzeń ładunkową. No tu akurat mamy zabudowę kuchenną, e, więc trochę nam tam ogranicza <clears throat> miejsca, ale możemy tutaj długie gabaryty jak najbardziej przewozić, bo to wszystko jest do e, zdemontowania, nie? Jeszcze jedną fajną sprawą jest ta klapa. Ona generalnie teraz jakby nie jest ubrana, ale tutaj widzicie taką płachtę i on się generalnie zaczepia, bo tu jest sobie tutaj sobie rzepy, plus tam elementy, które zaczepiamy haczykami i mamy wtedy taki namiot z czterech stron zamknięty. Tutaj w tym akurat modelu mamy wyjście na wodę,
Czyli możemy tu wziąć prysznic jednym słowem.
czyli dokładnie puszczamy słuchawy, zawieszamy ją sobie nad głową i możemy sobie zrobić naprawdę szybką kąpiel orzeźwiającą żeby mieć siły na kolejne, nie wiem, że tak powiem, doznania, nie? Na nasze.
Świetnie, słuchajcie, tak się prezentuje marka Volkswagen. Jak was znaleźć jeszcze, powiedz?
Zapraszamy Was generalnie, my znajdujemy się konkretnie w Gdańsku. E, ostatnio przenieśliśmy się do nowego, bardzo fajnego salonu, który daje duże możliwości. Możecie zobaczyć bardzo dużo fajnych modeli. Mamy naprawdę fajną wystawę i samochodów użytkowych, e, i samochodów osobowych, więc e, można dotknąć praktycznie każdego modelu. Znajdujemy się konkretnie na ulicy Uczniowskiej trzydzieści sześć. E, to jest, żeby można było łatwo zlokalizować, e, jak macie stadion Bursztyn w Gdańsku, czyli Energię, e, po drugiej stronie.
Okej. CityMotors.
CityMotors, dokładnie.
CityMotors. CityMotors, zapraszamy.
Zapraszamy Was.